Z Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Dzisiaj ze mną trochę muzyczny akcent, kompozytor, muzyk Radzimir Dębski.
Cześć.
Cześć. Kompozytor i autor muzyki do filmu Kobieta z, filmu nominowanego w konkursie głównym. Sam też jesteś nominowany w kategorii muzyka.
Tak? Nie wiedziałem nawet, że są nominacje w sumie.
Nie wiedziałeś, że masz nominację?
No, nie wiedziałem. Ale tu są nominacje, czy po prostu są wręczane?
No to
Nie wiem.
jest nominacja, jesteś nominowany, także może zostajesz do soboty, do gali?
Chyba tak? Czy kiedyś było tak? Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz jeszcze.
Tak.
Może zostaniesz.
Tak. Mam też drugi film, Cisza nocna, ale on jest w innej chyba kategorii.
Kategorii, tak.
No. Czy dwa filmy w tym roku.
No dobrze, a porozmawiajmy chwilę o tej kobiecie, Kobieta z.
Oczywiście.
Jest to film, który jak całościowo na niego patrzę, odnosi się, pokazuje lata Polski, lata 70., lata 80., aż do współczesności, więc ten przedział czasowy jest dosyć długi. I teraz w kategorii, jeśli popatrzymy na muzykę, czy to ma znaczenie, tworząc muzykę, czy chodzi tylko o emocje tych bohaterów, jeśli chodzi o tworzenie filmu?
Czasami ma, zależy od filmu. W tym wypadku to w sumie nie miało i to czyli zależy tak naprawdę od tej konwencji. Zdarzały mi się takie filmy, w których podkreślałem te różnice, czyli na przykład ewolucja pomiędzy czasami wojennymi, a pojawianiem się stopniowo jazzu, potem coraz bardziej jakiegoś takiego bardziej funku, w sensie, że czyli to są elementy bardziej rozrywkowe, ale tutaj w tym filmie tego nie ma, jest orkiestra smyczkowa. Podszedłem do tej pracy bardzo tradycyjnie, bo dużo robiłem różnych projektów i często sobie daję jakieś takie zadanie typu, że ten score będzie taki cały bardziej, nie wiem, syntezatory z lat 80., a ten będzie taki, a ten będzie, wiesz, taki kolor. No więc tutaj kolorem była absolutnie klasyka, czyli orkiestra smyczkowa, to też się już nie często zdarza. Zresztą nie tylko smyczkowa, ale była orkiestra i to wiedziałem od początku, więc po prostu ołówek, kartka, fortepian, temat.
Widziałam jakieś solowe partie też fortepianu, swoje własne, prawda?
Tak. Czyli dla mnie takie wycofanie się do klasycznej pracy nad filmem też model kompozytora jest różnorodny, ale kiedyś robiło się do zmontowanego filmu wyłącznie.
Tak. I jak to teraz ten proces wygląda?
I to też tak wyglądało, czyli było dość gęsto, wszystko w ostatniej chwili, bardzo dużo roboty i gotowe i zrobione. A teraz już minął rok w sumie od premiery w Wenecji, tego filmu, więc ciekawe doświadczenie, bo to jest trochę jak opowiadanie, co robiłaś dwa wyjazdy temu i tak musisz sobie przypomnieć
Mhm. No tak.
całą tą emocję, która towarzyszyła temu wszystkiemu.
Praca nad filmem, no to jest kawał czasu, prawda, więc rzeczywiście. No ale jeśli chodzi na przykład o kobietę z, tutaj mamy do czynienia z trudną historią kobiety Anieli, która rodzi się w ciele mężczyzny i nie do końca jest w stanie siebie zrozumieć. Powiedz mi, czy ty tworząc, jakoś komponując może muzykę do filmu, czy ty musisz wczuć się trochę w historię i poczuć te emocje, żeby, wiesz, żeby stworzyć na bazie swoich własnych jakichś emocji tę muzykę?
Tak, na pewno, w sensie muzyka jest w stanie odmienić też to, jak patrzysz na, czyli to są takie najtrudniejsze emocje do opisania, ale możesz naprawdę dodać zaufania, możesz dodać niepokoju, możesz dodać właśnie trójwymiarowości scenie, która wydawałaby się no, że możliwe zinterpretowanie jej w określony sposób, możesz nagle w połowie sceny zmienić tą interpretację wręcz, czyli proste zabiegi wizualne, a muzyka jest w stanie na przykład zrobić coś takiego. I tutaj sobie obrałem jako zadanie, po pierwsze opisuję to film opisuje kogoś, kogo nie rozumiem, ale jestem ciekaw, prawda? Czyli wielu z nas nie zrozumie tej historii, bo to nie będzie nasza historia, ale ja na przykład słyszałem o takich historiach i jestem ciekaw tego, co czuje wtedy człowiek, więc w zasadzie to jest empatyczne tylko zadanie. Skupić się na tym człowieczeństwu i tej empatyczności i jak udało mi się właśnie napisać takie coś, co jest tęskne, co daje elegancji też temu bohaterowi. Jest duże niebezpieczeństwo właśnie przedobrzenia. Czyli jeżeli zrobić to za mocno, no to wtedy trochę ta postać dostaje jakiejś takiej groteskowej przesady, więc to jest na pewno coś, o czym myślałem dużo, żeby nie przesadzić, żeby to było jednak ludzkie, piękne, takie bez przesady żadnej. I tęsknota. To jest taką, szukałem takiej tęsknoty, strasznie mi
To ciężko wyrazić w muzyce.
się podobały w tym filmie w ogóle sceny tej młodości. Jest tym właśnie jakaś taka duża nostalgia, potem dużo mi się też przypominało jakichś scen z takiej jakiejś dalszej rodziny, gdzieś jakichś obrazków właśnie wspomnień z dzieciństwa, czyli ta Polska
Nostalgia.
dzikiej przemiany.
Tak, mamy 2004 rok, też taka data dosyć wyrazista była ta zmiana.
Tak. I to jest bardzo romantyczny film. Strasznie mi się podoba też w ogóle relacja małżeńska w tym filmie. To jest ta ciekawa warstwa. A problemy małżeńskie, czy właśnie te wszystkie rodzinne, czy nie wiem, rodzice, do których ciężko jest dotrzeć, ciężko porozmawiać, w ogóle przebić jakąś ścianę, myślę, że to jest te czasy i ten problem, ta tematyka dotyczyła nas wszystkich, czyli jednak byliśmy trochę pozamykani jako społeczeństwo. Być może to wynikało z komuny, być może to wynikało z ograniczonego zaufania, być może z tematów tabu, być może z traumy powojennej, że się nie rozmawiało o tym czy o tamtym, bo były inne sprawy.
Bardzo.
Więc myślę, że ten temat przełamywania jakiegoś tabu, gdzieś tam wszyscy jesteśmy w stanie się z tym identyfikować. No.
A powiedz mi, na ile ty pozwalasz sobie na, albo możesz pozwolić sobie na swoją własną interpretację, jeśli chodzi o kompozycję. Bo wiesz, reżyser ma też inną swoją wizję często.
Tak.
To jest, a w tym wypadku tak, Gosia Szumowska i Michał Englert.
A w tym wypadku dwóch. No, tak, dwójka. Tak. Z którymi wcześniej nie pracowałem, bo to też muszę dodać, że to jest nasz pierwszy film.
No i okej.
I to byłem bardzo ciekaw właśnie tej relacji, jak to będzie też z punktu widzenia akceptów i pomysłów
Podwójnie, tak.
podwójnie, więc dużo było wersji też. Robiliśmy wiele, wiele scen miało dwie, trzy wersje i oni sobie to później układali, decydowali, którą wolą, bo to jest też ten taki rytm makro filmu, że bardzo często skupiasz się na jednej scenie, ale jednak trzeba też obejrzeć znowu dłuższy fragment i wyczuć właśnie to makro, jakby muzyka też nadaje filmowi takie tempo, jest w stanie coś szarpnąć, coś wyciągnąć, więc to jest tutaj to już to było bardzo ciekawe w ogóle, to jest śmieszne, ale i te kłótnie były fantastyczne, i te żarty były świetne, w sensie to było bardzo miłe z nimi pracować.
Trochę z dystansu też troszeczkę. Czyli dobrze wam się pracowało? <laughs> Okej.
Michał zupełnie ma inny gust muzyczny niż Małgosia.
No to troszeczkę...
Znowu Małgosia jest też... Nie, no to było bardzo ciekawe, dużo się nauczyłem, zupełnie inne spojrzenie też. Napisałem muzykę zupełnie inną w sumie od poprzednich moich projektów, więc to zawsze mnie najbardziej ciekawi.
Ale zobacz, teraz nominacja akurat za ten film, więc <laughs> też ciekawe.
To widzisz, to się dowiedziałem w tej sekundzie. <laughs> No. Myślałem, że tutaj po prostu kiedyś parę lat temu było tak, że nagroda wędrowała do kogoś, ale nie było wiadomo, kto jest brany pod uwagę.
Okej. W ten sposób.
Czyli nie zorientowałem się, że się zmieniła formuła.
Okej.
Chyba że miałaś jakieś sekretne informacje i miałem o tym nie wiedzieć.
Powiedz, wiesz co, no ogólnodostępna informacja. <laughs>
No.
Powiedz mi, lubisz zaskakiwać się muzyką, prawda?
No szukasz tego.
Zaskakuje ciebie ta muzyka?
Tak, szukasz tego. No to jest taka niekończąca się misja, piękna, piękna rzecz do roboty, przez całe życie zająć się czymś, to jest starać się za każdym razem oszukać siebie, żeby się tym cieszyć, jakby to było coś nowego, nie?
Mhm. A zaskoczyło cię coś ostatnio? Tworząc jakiś projekt?
No, poszukuję tego, zmieniając metody, czyli właśnie jak sobie pomyślę o poprzednich filmach, to nie wiem, tutaj sobie dałem właśnie coś, że ten kolor jeden definiujący, który jest tym zaczynem, a przy tym projekcie to był właśnie taki powrót do tradycyjnych metod, czyli fortepian, ołówek i temat.
Mhm. Mhm.
Temat w muzyce filmowej to jest ciekawe zagadnienie, bo w pewnym momencie się trochę nasycił ten język tradycyjny tematów, właśnie melodii takich zapamiętywalnych. I to się stało trochę niechciane, archaiczne być może. A tutaj miałem trochę właśnie za zadanie do tego wrócić, więc wydawało mi się to ciekawe. Jak sobie pomyślę, na przykład ostatnio siedziałem na tej kanapie i robiłem wywiad z wami po Sztuce Kochania i po Ataku Paniki.
Mhm.
I w Ataku Paniki zrobiłem taką muzykę, która jest bohaterem, ale w ogóle bez twarzy. Jest w zasadzie podkładem, ale wszędobylskim, ale takim dywanem, który właśnie gdyby miał melodię, to już by natychmiast stał się w jakiś tam sposób zbyt en face, jeżeli mogę być pretensjonalny, a podkład energetyczny, czyli jakieś pompujące tempo, coś tam, rytm wyliczający ten puls, podbijający, to jest zupełna odwrotność w zasadzie tego, co zrobiłem przy tym filmie, więc piękne jest, jak możesz się zaskoczyć.
Mhm. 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 Gdzieś tą tajemnicę troszeczkę też mieć.
Tak, ale pisząc się zaskoczyć, znaleźć zupełnie nowe rezultaty, właśnie myślę, że zmieniając metodę, czyli
Okej, czyli narzędziami bardziej się zaskakujesz gdzieś może technologią.
często te narzędzia, w ogóle robienie narzędzi jest bardzo ciekawe, zawsze to lubiłem, czyli właśnie to, że szukasz tej techniki, która potem zdefiniuje właśnie ten, czyli jakbym był scenarzystą, no to mógłbym to porównać do tego, że raz piszesz na maszynie, raz piszesz ołówkiem, raz dyktujesz, raz siedzisz w jakimś określonym scenerii czy grupie ludzi nawet.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to jest, myślę, że nasze zadanie wszystkich.
Bo wiesz, czemu zapytałam? Tak naprawdę cały czas mówimy, że wszystko już było, jeśli chodzi o muzykę i ciężko gdzieś nam znaleźć coś innowacyjnego, coś nowego, prawda? Więc tutaj pod tym kątem, jeżeli mówisz o narzędziach, to rzeczywiście Tutaj też nowa technologia pewnie nam umożliwia to, żeby gdzieś kombinować.
No na pewno, albo właśnie stara.
Albo powrót do korzeni.
Albo właśnie stara. Ołówek, kartka, fortepian i takie bardzo tradycyjne pisanie, więc to było odświeżające pod tym względem.
Mhm.
Czułem też ulgę.
Bo być może tak byliśmy już zatraceni tym użytkowaniem.
Tak. Czułem też właśnie ulgę, że mogę to tak zrobić. No.
Mhm. A powiedz mi, oglądasz filmy? Tak, bo teraz, tak jak powiedziałeś, że wczoraj dopiero przyjechałeś, więc nie miałeś chyba możliwości,
Tak. Więc jeszcze nie nadrobiłem wszystkich zaległości festiwalowych, ale będę się starał dzisiaj, jak się da, no.
ale będziesz. Mhm. I zwracasz, jak tak oglądasz projekcję, jesteś na seansie, to tak mocno zwracasz uwagę na muzykę? Czy mocniej niż na fabułę?
Tak, to już nie... Tak, nie umiem o tym zapomnieć, aczkolwiek muszę przyznać, że zdarzają się takie filmy, gdzie rzeczywiście, wiesz, odlatujesz, zapominasz na sekundę.
Okej.
No, to jest piękne uczucie. Ale nie, rzeczywiście w tym roku muszę się absolutnie wziąć do roboty i nadrabiać zaległości. Przed sekundą tam na drugim krześle widziałem Ksawerego Żuławskiego, który zrobił Kuleja, a pamiętam, jak rozmawiałem o tym filmie z Piotrkiem Starakiem, który miał go reżyserować de facto.
Tak, słyszałam na spotkaniu właśnie.
Więc jestem tego bardzo też ciekaw, jak to wyszło, bo robiliśmy z Watchoutem te 3 lata temu pewnie Sztukę Kochania.
Genialnie. I mhm. Powiem Ci, że przedwczoraj byłam na projekcji filmu i muzyka też jest świetna i w ogóle sceny taneczne, także tam też dużo tej muzyki.
Więc no to jest ciekawe, że chłopaki mają też właśnie ten taki zasięg.
To myślę, że spodoba Ci się.
Myślę, że widownia im też dopisze, więc to jest takie kino, które działa zawsze też na wielu płaszczyznach.
Mhm. Tak.
Ale jestem ciekaw, jestem bardzo ciekaw.
Mhm.
No.
A jesteś perfekcjonistą, jeśli chodzi o tworzenie swoich własnych kompozycji?
Na pewno w jakimś zakresie, w jakimś stopniu, ale staram się ten stopień zmieniać i ograniczać.
Mhm.
Albo przesuwać nacisk na różne rzeczy.
Okej.
Chodzi o to w zasadzie, żeby cały czas robić to samo zadanie, całe życie, ten sam zawód, ale spróbować znaleźć w nim jakiś żar jeszcze i tą miłość, która może wynikać z lekkiego zaciekawienia, które może wynikać z lekkiego przerażenia, które może wynikać z zaskoczenia, więc to jest tak jakby pytanie o 50-letnie małżeństwo.
Okej, czyli równowaga. Mhm, mhm,
Jak podtrzymywać cały czas tą dziecięcą świeżość.
mhm. No dobrze, ale powiedz mi, przy filmie, przy filmowej muzyce zostajesz, czy właśnie tworzysz inne jeszcze projekty, prawda?
Tak, dużo, dużo robię różnych rzeczy, ale zawsze czułem, że muzyka filmowa jest moim zawodem, takim prawdziwym zawodem.
A kiedy to poczułeś?
No bo uczyłem się tego w sumie od dłuższego czasu. Pracowałem bardzo wcześnie, aspirowałem do tego, żeby pracować <laughs> bardzo wcześnie, ale robiłem też różne rzeczy. I rzeczywiście to mi się kojarzy z takim fachem, czyli w życiu muzyka, no jak, nie wiem, gram koncerty, mam takie uczucie, że nigdy nie wiadomo, ile to potrwa. Że to jest jakiegoś rodzaju szczęście, że to jest jakiegoś rodzaju...
Dalej masz takie uczucie?
No, w sumie w zeszłym roku zagrałem stadion <laughs> i teraz w listopadzie gram arenę w Łodzi, na co serdecznie zapraszam. I to jest bardzo dziwne uczucie, nie wyobrażam sobie, żebym traktował to normalnie. Czyli to jest dla mnie jakiegoś rodzaju
Cały czas szokujące.
takim małym jakimś świętem, jakiegoś rodzaju imprezą. I nie masz takiego uczucia, że będziesz tak całe życie imprezować w ten sposób, albo że ci się to będzie udawało. A jeśli chodzi o filmy, to zawsze miałem podejście do tego, że to jest taka praca, prawdziwa praca, prawdziwy fach, coś, co można ćwiczyć całe życie.
Mhm.
I usługa tak naprawdę też, bo drużynowy sport, pracujesz dla kogoś, dla...
Tak. Prawda, to nie jest twoje solowe
To nie jest mój film, więc to jest piękna też zawsze lekcja pokory, w sensie też tego, że potrafisz napisać coś naprawdę pięknego, ale to nie wchodzi, zupełnie znika.
i autor. Właśnie tą pokorę.
No tak.
Pokorę wtedy masz w sobie i to jest...
Więc to jest ciekawe, bo to potem też zupełnie zmienia to, jak robię rzeczy sam dla siebie i w tym momencie nie mam takiego... Sam muszę wyrzucać rzeczy, muszę sam decydować o tym, co postanawiam wywalać i jak selekcjonować swoje prace. No bo nie wszystkie muszą być zawsze świetne i to mnie zawsze fascynowało, ta selekcja. To jest tak jak robienie zdjęć, robisz 1000 zdjęć, ale jak wybrać te 10 i które i dlaczego? I to jest ciekawe samo w sobie już, no.
To są cenne cechy i chyba dzięki temu też utrzymujesz też swoją pozycję chyba.
Tak. Ale to też jest ciekawość, że za każdym razem ten proces, ta zagadka do rozwiązania, ułożenie tych puzli jest, ono ci,
I jesteś głodny ciągle czegoś.
ono, nie wiem jak będę przeklinał, ale no dostajesz baty od tego projektu zawsze i zawsze to jest walka z jakiegoś rodzaju niedźwiedziem.
Zrozumiałe.
I piękne są te, że wychodzisz, potem musisz się oczyścić z tego i zacząć robić to od nowa. No.
Radzimir, czego mogę ci życzyć teraz na koniec? Powoli zmierzając. Na jakim etapie czujesz się teraz aktualnie?
Taki dojrzały, Chciałbym powiedzieć schyłkowy, bo strasznie mnie śmieszy to słowo, ale mam nadzieję, że nie.
Spełniony?
Tak, schyłkowa część twórczości. Nie no, jednak z kompozytorami tak bywa, że wielu jest nieżyjących kompozytorów, prawda? Uczymy się w szkołach, całe życie gramy tych raczej klasyków, więc bycie kompozytorem żyjącym wystarczy.
Tak. Cudownie. Długiego życia życzę <laughs> w takim razie.
Dzięki.
Dziękuję pięknie.
Dzięki.
Radzimir Dębski, Jimek. Do zobaczenia.